Pierwszy mecz, każdy chciał jakoś tam się pokazać, zrobić coś. Niestety no, wychodziło jak wychodziło, ale cieszymy się, że strzeliśmy jedną bramkę więcej niż Jagiellonia i pniemy się w górę w tabeli.
To były 3 punkty i wiadomo, ten mecz pierwszy to jest mimo wszystko zawsze wielka niewiadoma. No nie powiem, żeby nasza gra dzisiaj powalała, ale tak jak mówię, celem nadrzędnym były 3 punkty i to udało się zrealizować.
Mi się wydaje, że to nie wina trenera, tylko po prostu zawodnicy już grają na boisku. Pewne rzeczy można sobie powiedzieć przed meczem, a przyjdzie ktoś i uderzy z 400 metrów nie do obrony i trener na to nie ma żadnego wpływu. Można oglądać wideo i analizować to. Nic nie mieliśmy do ukrycia, ani Jagiellonia, byliśmy razem w hotelu, wiele o sobie wiedzieliśmy, ale o wszystkim decyduje dyspozycja dnia i nie powiem, że dzisiaj nasza była wybitnie lepsza, ale potrafiliśmy wykorzystać tą jedną z nielicznych sytuacji i dobrze się broniliśmy. Także 3 punkty zostają na ciche i no będziemy małymi kroczkami robić wszystko, żeby awansować do tej ósemki. No pierwszy krok zrobiliśmy.
No wiadomo, że to był mój pierwszy mecz od pierwszej minuty. Nie chciałem zaprzepaścić tej szansy. Z każdą minutą miałem tam, wiadomo, parę nieudanych zagrań, ale z każdą minutą coraz pewniej się czułem. Koledzy tam przy złych zagraniach poklepywali, także dodawało mi to motywacji i tak jak mówię, z każdą minutą czułem się coraz lepiej.
No tak, dobra była sytuacja. Bramkarz super tutaj z krótkiego słupka poszedł na długi. Instynktownie to obronił już. Na dobitkę raczej nie miałem szans. No szkoda, tak jak mówię, 2 gole by było fajnie, ale nie zapominajmy, że w tamtej rundzie byłem kontuzjowany i po przepracowaniu tego okresu cieszy mnie ten gol na pewno fajny moment i taki motywator do pracy.
No, zarówno ja, jak i Daniel jesteśmy podobnymi zawodnikami, to znaczy, że możemy sobie biegać i nie za bardzo się męczymy. Dlatego no, udowadniamy to na boisku. Ja dzisiaj sam poprosiłem o zmianę, ponieważ na tyle, ile mogłem, pomogłem drużynie, powalczyłem i czułem, że już mój zmiennik może dać więcej, dlatego poprosiłem o zmianę i zszedłem.
Myślę, że mecz, którego na pewno nie musieliśmy przegrać, w mojej opinii obie drużyny zagrały na remis i widać było ostrożność wielką w grze, bo każdy punkt się liczy i może nie było to wielkie widowisko, ale na pewno tutaj pilnowali się wszyscy, żeby nie popełnić te błędy i tych błędów. No i w tych pierwszych kolejkach, tak jak życie pokazuje, to właśnie kto popełnia błędy, to Przegrywa mecze, bo jeszcze może nie ma wielkich akcji i takiego jakichś wielkich ofensywnych akcji, wielkiego stylu u drużyn, a zazwyczaj porażka jest następstwem popełnionych błędów. I myślę, że tak było i dzisiaj. Na pewno dążyliśmy tutaj do końca do zwycięstwa, pozmienialiśmy trochę w składzie, przeszliśmy na dwójkę napastników. No było kilka sytuacji do wyrównania, ale skuteczność zawiodła dzisiaj i stąd też taki wynik. Na pewno wyciągniemy wnioski, bo tutaj jest obraz jak gdyby takiej dyspozycji zawodników, jest trochę nowych zawodników w drużynie i będziemy dążyli do tego, żeby ta drużyna już funkcjonowała jak najszybciej, jak najlepiej. Już skupiamy się tutaj na wyciągnięciu wniosków z tego meczu i już myślami jesteśmy przy Podbeskidziu. Dobrze, że już w piątek jest ten mecz, bo na pewno wracamy tutaj ze sportową złością, bo to był mecz, z którego można było wycisnąć dużo więcej.
Byl to ťažký meč, lebo tie prvšie meče po tej przerve sú ťažké, ale nevieš ako tréner, jakú formu má družina, jaké sa tam nachádza, lebo sparingy je jedna vec a extraklasa je druhá. Ale myslím si, že do toho meču sme vstúpili dobre, mali sme v prvších 15 minútach 2-3 šance, z ktorých sme mali dať bránku. Definitívne, a možno ten meč by bol pokojnejší, lebo práve ten pokoj v hre nám potom brakoval, že nebolo tam nejakej tej jakosti, že tam to trošku chýbalo po tých 6 tygodniach tej prípravy a nakoniec sme tie tri body uvalčili, že sme ich nevyhrali nejakou jakošťou, nejakou dobrou hrou, nejakými kombináciami, ale sme to uvalčili <coughs> dobrým udržením Mareka Zieńczuka, takže aj keď sme tam potom ku koncu ešte mali <coughs> dobré situácie, či už tam bol Stavarčík, alebo po došrotkovaní Smektálu, tam to trebalo len zakončiť, takže myslím si, že to víťazstvo je <coughs> z našej strany zaslúžené, že tie tri punkty, ktoré sme vyhrali, sme si zaslúžili za tú hru, aj keď, hovorím, trošku tej jakosti mi tam ešte chýbalo.